Przyjechaliśmy z Kowar z warsztatu terapii zajęciowej przy Polskim Towarzystwie Walki z Kalectwem.
Pierwszy raz pani jest jako opiekun w Grudziądzu.
Tak, jestem pierwszy raz. Grupa już była wcześniej raz, e, także już tutaj znają, już uczestnicy wszystko mi opowiedzieli, oprowadzili, gdzie co jest, wszystko wiem.
Z poprzedniej y, wizyty rozumiem, że zadowoleni byli.
<laughs> Oczywiście bardzo. Ta samodzielność, którą mogą uzyskać bez rodziców, e, po prostu tego się nie da zmierzyć.
Uważa pani, że potrzeba więcej takich y, wyjazdów?
Uważam, że jak najbardziej. Osoby z niepełnosprawnością, zwłaszcza intelektualną, potrzebują tej samodzielności, której po prostu w życiu codziennym nie mają, dlatego że bardzo rodzice wyręczają, pomagają jak mogą i na takich wyjazdach, gdzie są sami, ale pod opieką, mogą tą samodzielność uzyskać.
Witamy Was w programie wiosenno-letnim. Z niektórymi osobami już się dzisiaj, już ostatnio się spotkaliśmy. Wszystkie nowe osoby bardzo serdecznie e, witamy i mam nadzieję, że ten tydzień będzie dla Was e, pełen wrażeń, e, różnych fajnych, mamy różne bardzo fajne e, wycieczki dla Was, także mam nadzieję, że e, mamy, nie, mamy, słuchajcie, tak, Malbork w tym tygodniu, w przyszłym tygodniu.
A jakie? Takie Kto pamięta, co jest w Malborku?
Zamek.
Zamek Krzyżacki. To jest... Yy... No, nie sprawdziłem. Przyznam się szczerze, że to jest yy, szósta grupa, nie sprawdziłem, czy on jest największy na świecie, czy największy w Europie. Gdzieś na pewno jest największy yy, zachowany zamek, tak? Nie, nie, w Polsce to, w Polsce to na pewno. <laughs> Ale w Europie chyba też.
Pojedziemy również nad morze, tutaj będzie Krynica Morska i odwiedzimy również takie miasto jak Chełmno. Także tydzień zapowiada się pełen wrażeń i jeszcze raz serdecznie Was wszystkich witamy.
A Chełmno z czego słynie?
No nie. Miasto zakochanych.
To jest właśnie, to jest właśnie różnica pokoleń, ponieważ mi się Chełmno kojarzy z właśnie z takim typowym, podobnie jak Kwidzyn, z kolejnym krzyżackim miastem, ponieważ tutaj wszystkie takie miasta są właśnie z, z tamtych czasów i to są takie właśnie miasta, w których poznacie dokładnie tą architekturę. Nie będziecie w Toruniu, gdybyście byli w Toruniu, to mielibyście okazję chodzić po mieście jako po części zamku, bo to całe miasto jest jakby częścią, częścią zamku i wszędzie, gdzie będziecie...
Część osób, która była wcześniej, to już
Toruń był w tamtym,
Tak.
była.
y, tak, no.
Tak.
To, to jest właśnie tak. To, czego, to jest to, czego na pewno U was y, zabraknie.
O lat.
Będziecie mieli fajną opiekę, mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Dziewczyny się wami zajmą. Y, Codziennie będzie ktoś od nas, kto będzie wam no, przewodniczył i jakby mówił y, co i jak. A jakieś szczegóły y, to już wam dziewczyny powiedzą, o której śniadanie, o której obiad i tak dalej.
Tak. Organizacyjnie do mnie i do pani Patrycji, także zaopiekujemy się.
Życzymy